Budżet gminy, który nakreśla Rada, jest wykonany w dziewięćdziesięciu pięciu, nawet do sześciu procent, dziewięćdziesięciu sześciu możemy powiedzieć procentach, wykonanie wszystkich zadań yy, prowadzonych przez gminę.
Mówimy roku dwa tysiące jedenastym.
jedenastym. Natomiast niestety mogę podać trzy przykłady, z którymi gmina nie może się uporać. Są to w dalszym ciągu dzikie wysypiska śmieci. Niestety, pomimo że mamy własny zakład oczyszczania gminy, czyli gminny zakład komunalny, zorganizowany od, wywóz odpadów, dzikie wysypiska rosną. Trzeba tu zmiany pokoleń, myślę, i mentalności ludzi. To jest jeden temat. Drugi temat to jest taki, że zaorywanie polnych dróg. Sami sobie zaorują polne drogi. Droga, która ma osiem metrów, czy nawet i więcej szerokości, jest zaorywana do trzech metrów. I potem nie mogą się minąć ciągnikiem i jest znowu problem, prawda? I trzeci, trzecia sprawa, która nas bardzo bulwersuje i którą się nie udaje nam do końca doprowadzić, to wałęsające się psy. A nasza gmina jest szczególnie nastawiona na to, ponieważ to w, otaczamy wokół duże miasto i podrzucanie piesków z miasta. Najpierw kupują dla swoich pociech, gdy pies dorośnie, nie ma co z nim zrobić, nawieź go najczęściej. I tu jest problem. Własnego schroniska dla zwierząt nie mamy, korzystamy ze schroniska w mieście, a tam schronisko przepełnione.
Dużo dobrych słów i padło właśnie pod waszą, z waszą stronę dzisiaj, również, również ze strony wójta gminy, pana Wiesława Panasiuka. Ale nie obyło się bez takiego słowa zapewnienia, że jeszcze, jeszcze w tym roku coś w Terebeli będzie się działo.
Ja myślę, że pan wójt zawsze jest ostrożny w słowach, które mówi, ale on zawsze dotrzymuje słowa. My od dłuższego czasu już walczymy, tak można powiedzieć, walczymy i próbujemy jakoś w ogóle tą sytuację nakręcić, żeby ta świetlica jednak, ten remont został ukończony, bo on już od dłuższego czasu jest rozpoczęty. Ja myślę, że, myślę, że po prostu to nastąpi, to nastąpi w tym roku. Są różne potrzeby. Trzeba tutaj też zwrócić uwagę, że jednak y, y, osiągnięcia pana wójta są ogromne. To nie ma żadnej dyskusji. Chyba nie widzi tylko ten, kto nie chce tego zauważyć. My to widzimy. Są rzeczy też równie ważne, czy nawet dokończenie tej drogi w Sołacinku, czy dokończenie tych wodociągów, prawda? To są rzeczy bardzo ważne. My to rozumiemy, ale myślę, że stopniowymi krokami. No, do tej pory to było takie, można powiedzieć, małe kroczki, jeśli chodzi o ten remont, prawda? Ale ja myślę, że to już o teraz Nie wiem, czy w tym roku, ale myślę, że, że zapewne pana wójta wynika, że tak. On będzie skończony.